Wigry Suwałki Miedź Legnica 0-0. No taka piłkarska prawda, jeżeli nie możesz wygrać meczu, to chociaż zremisuj.
No tak, no na pewno chcieliśmy podtrzymać tę dobrą pasę dwóch zwycięstw i tutaj na własnym obiekcie wygrać kolejny raz. No nie udało się, szanujemy oczywiście ten remis. No, Miedź dzisiaj pokazała naprawdę wielką klasę i naprawdę to jest jeden z lepszych zespołów, z którym graliśmy i no na dzisiaj nam nie pozwolił na wiele. Tak jak powiedziałem, szanujemy ten punkt i teraz przygotowujemy się do następnego spotkania.
No, klasę pokazała Miedź, klasę pokazałeś też ty. No, gdyby nie twoja interwencja po strzałach czy Fina Forcela, czy Garguły, no wynik byłby inny.
Cieszę się, że mogłem pomóc zespołowi, no od tego jestem, żeby bronić. Akurat dzisiaj no, trafiali we mnie i na pewno z tego cieszymy się, że zagraliśmy na zero z tyłu z tak groźnym przeciwnikiem. Nie załamujemy się, wiemy, w jakiej jesteśmy sytuacji, spokojnie przygotowujemy się do następnego spotkania i teraz mam nadzieję, że podtrzymamy to dobrą pasę na wyjazdach.
Karol, w drugiej połowie, no, po kwadransie wydawało się, że opadliście z sił. Najpierw no, taka obrona, determinacja w obronie, dużo zawodnicy musieli biegać, a potem no, już nie było tego ciągu do przodu.
Przede wszystkim nie potrafiliśmy utrzymać się przy piłce dłużej i stąd troszeczkę może zabrakło braku sił, bo mówię, za piłką musieliśmy biegać. Tak jak powiedziałem, no nie było przytrzymania w środku pola. Gdybyśmy, mówię, no troszeczkę przegrali z jednej czy na drugą stronę, to wtedy może Miedź by opadła z sił, ale tak się nie stało. No na pewno, no mówię, groźny, groźny, groźny przeciwnik. Cieszymy się z tego, że nie straciliśmy tej bramki.
Rozegraliśmy dobre zawody, w dobrym rytmie. Nie udało nam się strzelić bramki. Mam nadzieję, że strzelimy w następnym meczu jakąś bramkę. Dobrze by było. Trafiliśmy na zespół, który od momentu przejęcia zespołu przez Dominika gra dobrze, momentami nawet bardzo dobrze. Dobrze zorganizowana drużyna. Próbowaliśmy tak jak we wcześniejszych meczach i środkiem, i bokiem. Kilka sytuacji było. Tak bywa. I w następnym meczu mam nadzieję, że to co powiedziałem wcześniej, że zdobędziemy jakąś bramkę. Na pewno jest to budujące, że jesteśmy dobrze zorganizowani, nie tracimy bramek, mamy kilku zawodników ofensywnych, próbujemy, nie to, że jesteśmy pasywni i staramy się tylko bronić, bo i bronimy, i atakujemy, jest to zbalansowane. Jest taki okres.
w piłce i tak to bywa i nie ma się czym przejmować. Trzeba po prostu tylko pracować tak, jak pracujemy, dążyć do zdobycia bramki, być może kolokwialnie mówiąc troszeczkę bardziej, powiedziałbym, pazernym na tę sytuację i tyle.
Dziękuję to trenerowi za pochwałę. Też, żeby to nie było odebrane jako kurtuazja, ale rzeczywiście dzisiaj przyszło nam grać z zespołem, którego jakość piłkarska jest na wysokim poziomie. My doskonale o tym wiedzieliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę. Chcieliśmy się temu przeciwstawić poprzez grę agresywną. Próbowaliśmy momentami też szybko przechodzić, po odbiorze szczególnie tutaj poprzez 2-3 zagrania. Taki był cel w tym meczu, szybko przechodzić do ataku szybkiego, żeby stwarzać sobie poprzez to, że będą się tworzyły w takim momencie, kiedy przeciwnik wiadomo jest w ataku pozycyjnym, te wolne sektory. Sytuacje były po tej i po tej stronie, natomiast no, były oczywiście różne fazy w tym spotkaniu. My musimy sobie spokojnie to spotkanie przeanalizować i na pewno no to nie jest czas, ale jeszcze też wyciągnąć wnioski po to, żeby ta gra nasza była jeszcze <clears throat> ze spotkania na spotkanie lepsza. No.